Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl. Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie z ulicy Bogumińskiej 8 w Wodzisławiu Śląskim. Za chwilkę spotkanie w trzeciej lidze, trzeciej grupy. Odra Wodzisław Śląski podejmuje Gwarek Tarnowskie Góry. Piłkarze już pojawiają się na murawie. Piękna, słoneczna pogoda póki co w Wodzisławiu. Czekamy na ciekawe widowisko tutaj na stadionie przy Bogumińskiej 8. Odra Wodzisław numer 1 Witalij Onopko, ósemka to Mateusz Flak, 9 Jewgenij Czepurnenko, 10 Przemysław Szkatuła, 11 Jakub Kuczera, 16 Igor Karpienko, 18 Szymon Kalisz, 19 Radosław Kruppa, 20 Tomasz Krężelok, 21 Aleksander Cybulnik, 22 Krzysztof Krzyżok. Trenerem jest Jacek Trzeciak. Jeżeli chodzi o zespół gości, czyli Gwarek Tarnowskie Góry, 12 Mateusz Rosół, 6 Michał Rakowiecki, 7 to Sebastian Pączko, 8 Maciej Borycka, 9 Michał Biskup, 10 Daniel Barbus, 13 Maksym Gendera, 17 Kacper Będzieszak, 21 Patryk Wiśniowski, 22 Szymon Przystalski, 44 Marcel Pleban. Trenerem gości jest Łukasz Ganowicz. Teraz rozpoczęła Odra Wodzisław. Krupa ma teraz dużo miejsca na prawej stronie boiska. No, wydawało się, że z tej akcji można wycisnąć nieco więcej, a tak ruszają goście. Ładnie poradził sobie Maksym Gendera. Piłka na prawej stronie boiska. No i będzie rzut wolny dla Gwarka. Niebezpieczna odległość, aby pokusić się o uderzenie na bramkę Odry. Zobaczmy, Rakowiecki strzela na bramkę Onopko. No i doskonale broni bramkarz Wodzisławskiej Odry. Groźny to był strzał. Na szczęście gospodarzy poradził sobie z nim golkiper gospodarzy. Zobaczmy, na jaki wariant zdecydują się gospodarze. Piłka już zagrana z rzutu różnego. Jest strzał na bramkę, zbyt słaby jednak, żeby pokusić się tutaj o gola w tej sytuacji. Piłka posłana już w pole karne i sędzia wskazuje na rzut karny. No powiem szczerze, że nie widziałem, co tam się wydarzyło w polu karnym.
28 minuta spotkania, faul w polu karnym, żółta Zawodnika Odry ukarany grający z numerem 20 Tomasz Krężelok.
Żółtą kartką ukarany Tomasz Krężelok. Uderzenie na bramkę i mija się z twierdzą Witalija Onopko z numerem 22 Szymon Przystalski. No fatalne pudło w ekipie gości, ale to nie jest problem wodzisławskiej Odry. W dalszym ciągu 0-0 przy Bogumińskiej Osi. Biskup. Może być niebezpiecznie w polu karnym Odry. Poradzili sobie jednak wodzisławianie, tracą jednak piłkę. Jeszcze jest Gwarek przy piłce, strzał na bramkę. Ależ by to była kuriozalna bramka, gdyby spadła za kołnierz Witalijowi Onopku, ale w ostatniej chwili wyłapał piłkę bramkarz wodzisławskiej Odry. Powalczył tam Karpienko, jeszcze starali się odzyskać piłkę wodzisławianie. No, udało się prawie przedrzeć w pole karne, ale poradzili sobie goście, którzy teraz w natarciu na bramkę Onopko. Rakowiecki zagrywa do Pączko, ten do Biskupa. Biskup strzela, no i Gwarek prowadzi w Wodzisławiu 1-0. No byli lepsi goście w tych ostatnich minutach, które już za nami.
Szanowni Państwo, 38 minuta spotkania.
No i wychodzą na prowadzenie podopieczni Łukasza Ganowicza.
Gol dla drużyny Gwarka Tarnowskie Góry, a zdobywcą bramki.
Wracamy już powoli na Bogumińską 8. Odra do przerwy przegrywa z Gwarkiem Tarnowskie Góry 0-1. No i reaguje na ten wynik trener Jacek Trzeciak. Potrójna zmiana w ekipie gospodarzy.
Będzie potrójna zmiana w Odrze Wodzisław.
Z numerem 17 na boisku pojawi się Michał Gałecki, który zastąpi Jewgenija Czepurnenko.
Na boisku z numerem 88 pojawi się Patryk Mociak, z numerem 33 Walerii Kowernik oraz z numerem 17 Michał Gałecki.
Z numerem 33 zagra również Walerij Kowernik, który zastąpi Szymona Kalisza. No i z numerem 88 Patryk Mociak za Flaka. Piłka posłana teraz na prawą stronę boiska do Igora Karpienko. Schodzi do środka zawodnik wodzisławskiej Odry. Mądrze wybiera teraz szkatułę, która ma tutaj sporo miejsca. Cybulnik. Karpienko, piłka w pole karne. Będzie okazja dla Odry, jest wyrównanie! Michał Gałecki wpisuje się na listę strzelców. No, fantastyczny początek wodzisławskiej Odry w tej drugiej połowie. Brazylijska samba po bramce Michała Gałeckiego. No oby ona tchnęła ducha w wodzisławską drużynę na te kolejne minuty.
Dla Odry Wodzisław.
No powiem szczerze, że Odra w tych pierwszych minutach drugiej odsłony zrobiła więcej niż przez całą pierwszą połowę, a teraz będzie okazja na drugą bramkę! Nie ma jednak gola przed szansą Kuczera, broni to jednak Rosół. No świetny początek w wykonaniu wodzisławskiej Odry. W końcu coś dzieje się na stadionie przy Bogumińskiej Osi. Piłka na lewej stronie boiska. Doskonały powrót jednak Cybulnika. No a teraz piłka na Kuczerę, ten potrafi się rozpędzić. Kuczera już w polu karnym Gwarka. Kuczera, piłka na prawej nodze. Szukał strzału po długim rogu, no ale nie udało się trafić w światło bramki. Strzał teraz na bramkę z problemami Rosół. Odbija to Zdunek. No i ostatecznie wyłapuje to bramkarz Gwarka. Szkatuła. Piłka już posłana. Będzie okazja do strzału. Kuczera! I jest bramka dla Odry Wodzisław! Znakomicie odnalazł się w polu karnym Jakub Kuczera. No i gospodarze prowadzą w 76 minucie 2-1. Brawo Odra, brawo Jakub Kuczera.
Gol dla Odry Wodzisław.
Nie było spalonego w tej sytuacji.
Szanowni Państwo, bramkę zdobył zawodnik grający z numerem 11, Jakub Kuczera.
Piłka idealnie trafiła do Jakuba Kuczery, no i ten wyprowadza Odrę na prowadzenie.
A teraz proszę wszystkich o głośną odpowiedź. Bramkę zdobył grający z numerem 11, Jakub. Jakub. Jakub.
No w końcu ożywił się wodzisławski stadion.
Tym samym Odra Wodzisław prowadzi z Gwarkiem 2-1.
Barbus. Piłka na Sigę, który ładnie, ładnie sobie poradził. No i utrzymał się przy piłce. Fatalny błąd teraz w defensywie Odry. Strzelał Biskup, no ale łapie to Onopko. No trzeba wystrzegać się takich sytuacji, bo to mogło, a nawet chyba powinno skończyć się bramką dla Gwarka. Mociak. Zdunek. I koniec tego spotkania. Odra Wodzisław odrabia straty, bo wodzisławianie przegrywali do przerwy 0-1.
Szanowni Państwo, kończy się pierwsze spotkanie. Odra Wodzisław pokonuje Gwarek Tarnowskie Góry 2-1.
Po zmianie strony na boisko wyszedł jednak kompletnie inny zespół.
Asystami bramek Michał Gałecki oraz Jakub Kuczera.
Szybko zdobyta bramka przez Michała Gałeckiego, później na prowadzenie wodzisławian wyprowadził Jakub Kuczera.
Gratuluję Odrze zwycięstwa 1-0 nad Rosą. Lubski
No i Wodzisławianie dopisują w ligowej tabeli 3 punkty.
Chcieliśmy przełamać tą pasę meczów u siebie, bo w tym sezonie jeszcze nie wygraliśmy. Dzisiaj głównym założeniem było ten mecz wygrać i na szczęście wygraliśmy go.
No i też styl chyba dzisiaj nie był najważniejszy, a najważniejsze były 3 punkty.
No zawsze punkty są najważniejsze, ale gdzieś tak no też trzeba w tą piłkę gdzieś starać się grać i mieć jakiś swój styl w drużynie. No ale tak jak powiedziałeś, no najbardziej cieszą 3 punkty dzisiaj.
Powiedz, co wydarzyło się w szatni, bo po przerwie wyszliście kompletnie odmienieni, ty też na boisku się pojawiłeś, potrójna zmiana w Odrze, ale od razu ruszyliście na bramkę rywali.
<laughs> Nie wiem, bo nie było mnie w szatni, ale no na pewno trenerzy gdzieś tam wyciągnęli wnioski z tej pierwszej połowy, nakreślili chłopakom, no, co mamy zrobić w drugiej połowie. My też dostaliśmy przed samym wejściem instrukcję, jak ma to wyglądać z naszej strony, stąd też było widać tą poprawę w grze.
Powiedz, jak ty czujesz się fizycznie, bo do tej pory no, gdzieś tam częściej wchodzisz z ławki, jesteś już gotowy na 90 minut?
Myślę, że tak, no nie brakuje tych sił. Gdzieś tam też w poprzedniej kolejce byłem nie do dyspozycji, bo mi zmogła mnie choroba. No dzisiaj cieszę się, że wszedłem i po prostu pomogłem drużynie.
No, pierwsza połowa zdecydowanie dla nas, no i szkoda, że nie umieliśmy pokusić się o drugą bramkę. Myślę, że mecz by już był przynajmniej przymknięty i byśmy mieli większy spokój. No, weszliśmy bardzo źle w drugą połowę. Mieliśmy inaczej od pierwszych sekund rozpocząć spotkanie. Rozpoczęliśmy w nie taki sposób, jak sobie założyliśmy. I takie 5 minut pierwsze po prostu taka chaos, bijatyka i padła bramka z tego wszystkiego i mecz, można powiedzieć, wrócił do stanu 1-1. No i po tej stracie bramki znowu przejęliśmy inicjatywę. No i niepotrzebny faul, stały fragment, gdzieś żeśmy nie za późno zareagowali, gdzieś trochę przypadku i musieliśmy gonić wynik, którego już nie odrobiliśmy, ale to są pozytywy, że zagraliśmy dzisiaj najlepszy mecz z tych wszystkich do tej pory pod względem piłkarskim i sytuacji. Ale taka jest piłka, że liczy się to, co w sieci, a nie efekty takie wizualne.
No i to, czego możecie żałować, to zwłaszcza ta pierwsza połowa, bo mogliście ten mecz spokojnie sobie zamknąć i na drugą połowę wyjść no, na pewno spokojniejsi.
No dokładnie, no, przytrafił nam się w tym meczu kwadrans słabej gry, po prostu nie mieliśmy swojego takiej spłynności, swojego rytmu w rozegraniu, to co było w pierwszej połowie, bo 10 minut można powiedzieć, że Odra mocniej weszła w mecz, ale od 10 minuty mieliśmy pod kontrolą i bramka, rzut karny wykorzystany, ale to nas tam, można powiedzieć, nakręcało do lepszej gry. No i tak jak już wcześniej mówiłem, ta 46 do 55 minuty była fatalna, taka, no, nie wyszliśmy tak, jak zeszliśmy i musieliśmy później już jeden remisowy wynik, no to już trochę i gospodarze uwierzyli i to było widać po ich poczynaniach, ale myślę, że tak ostatnie 25 minut znowu dla nas, ale tracimy w najważniejszym momencie bramkę i to Już się nie udało odrobić niestety.
Trener Jacek Trzeciak, trener Odry Wodzisław, no pewnie dzisiaj szczęśliwy ze zdobycia 3 punktów. Tak jest czy tak nie jest?
No tak, no przecież to jest najważniejsze, to jest sól tego wszystkiego, czyli zdobywanie punktów. Chociaż powiem, że nie przyszło nam to łatwo. No, graliśmy z bardzo dobrą drużyną, rozpędzoną drużyną, która bardzo dobrze weszła w ten sezon. Widać, że to nie jest przypadek, że oni narobili tyle punktów. Po analizie drużyny Tarnowskich Gór wiedziałem, że to będzie ciężki mecz. Natomiast duża taka dla nas była niewiadoma, jeżeli chodzi o pierwszą połowę. Troszeczkę eksperymentów żeśmy zrobili, no nie do końca nam to wyszło. Trudno mieć pretensje do chłopaków, bardziej tutaj do nas.
No pierwsza połowa no słaba, trzeba to chyba otwarcie powiedzieć, ale druga kompletnie odmieniona Odra. Co wydarzyło się w przerwie, bo od razu ruszyliście na Gwarek i to przyniosło bramkę dla Odry.
Nic, zapłacę za szafkę, zapłacę za stolik i będzie wszystko ok. Tak nic się więcej nie wydarzyło.
Czyli było głośno w szatni Odry, no ale to najwidoczniej pomogło, bo w drugiej połowie potrójna zmiana od razu, no rzadkość, jeżeli chodzi o piłkę nożną, ale przyniosło to zamierzony efekt, no i koniec końców Odra zwycięska.
Tak, z pokorą, z szacunkiem, z uznaniem dla chłopaków, ale myślę, że to, mimo że w tej pierwszej połowie graliśmy tak naprawdę bardzo apatycznie, no ale to już bardziej pod kątem tego, że no gdzieś tam troszeczkę te eksperymenty nam nie powychodziły.
Wodzisławianie będą mieli duże powody do radości. Fakt faktem, będzie trzeba wyciągnąć wnioski z tej pierwszej połowy, no ale najważniejsze dzisiaj były 3 punkty. Te udało się zdobyć, czego Odrze serdecznie gratulujemy. Z Wodzisławia na dzisiaj to tyle. Za uwagę dziękuję Państwu Drzeniek Kamil, Drzeniek Agata, a na murawie pracował dla Państwa Kuba Dworczak, który przygotował na pewno dużą ilość zdjęć z tego spotkania.